Cześć, witam Cię w czwartej lekcji naszego mini szkolenia o DaVinci Resolve. W tej lekcji wejdziemy do zakładki Edit i powoli zaczniemy działać już nad jakimś przykładowym klipem. Jesteśmy w DaVinci Resolve w zakładce Edit. Jeśli nie macie otwartej zakładki Edit, czyli na przykład Media, no to klikamy zakładkę Edit i powinniśmy widzieć taki widok, ewentualnie bez Media Poola, z Media Poolem, z inspektorem lub bez. Załóżmy sobie, że to jest nasz podstawowy widok w zakładce Edit. Otwieramy sobie Media Poola i ściągamy jakiś jeden dowolny klip na oś czasu. Na razie tylko przykładowo przeciągamy po prostu myszką taki klip na oś czasu i nie zastanawiamy się nad tym zbytnio. Jest kilka sposobów na to, żeby lepiej ściągać klipy na oś czasu, ale teraz potrzebujemy po prostu klipu, na którym popracujemy i pokażemy sobie kilka funkcji, dzięki którym będziemy mogli zmieniać te klipy, jakoś poprawiać. Więc ściągnęliśmy sobie tutaj klip na oś czasu i teraz zaczynamy widzieć, do czego tak naprawdę służą nam te okna podglądu. Tutaj w tym oknie podglądu timeline widzimy to, co dzieje się na osi czasu, czyli tutaj siedzę, robię klap synchronizacyjny, color checker do sprawdzania kolorów. No i dobra, zamkniemy sobie Media Poola, żeby widzieć to w większych oknach. Mamy tutaj okno podglądu osi czasu, no i tutaj mamy drugie. Gdybyśmy wrócili na chwileczkę do Media Poola i chcieli łączyć ten klip z jakimś innym, na przykład z ujęciem krojenia cebuli. Już najpierw możemy sobie podejrzeć, nawet nie klikając w niego tutaj, przesuwając po nim myszką, po jego okienku podglądu tutaj w Media Poolu, ale klikniemy sobie w niego dwa razy i teraz on nam zostaje na stałe w tym oknie podglądu. Czyli na przykład wyobrażamy sobie sytuację, w której chcemy znaleźć miejsce, w którym się kończy jakieś zdanie i zaczynam mówić o krojeniu cebuli i w tym momencie mogę sobie wybrać, który fragment krojenia cebuli chciałbym przeciągnąć sobie na oś czasu. I po to nam jest właśnie to okno podglądu surowego klipu po lewej stronie. Zamkniemy Media Poola. Załóżmy, że szukamy jakiegoś detalu, od którego zależy to, w którym momencie chcemy, żeby rozpoczynał się ten klip, ta część klipu surowego. Chcemy zacząć pokazywać ten klip od momentu, kiedy zaczynam kroić cebulę, czyli przykładam nóż i zaczynam kroić cebulę. W tym momencie klikamy sobie klawisz I i zaznaczyliśmy punkt, od którego chcemy, żeby rozpoczynał się ten klip, który przeciągniemy na oś czasu. Kroimy, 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 przesuwamy sobie szybko. Skończyłem. Skończyłem kroić cebulę, klikamy O. Skróty klawiszowe omówimy sobie dokładnie w następnej lekcji, czyli cały taki zestaw skrótów klawiszowych, które musimy znać, żeby szybko być w stanie montować. Ale teraz użyłem skrótu I oraz O, czyli in point i out point, czyli punkt początkowy i punkt końcowy z klipu. W tym momencie, jak przeciągniemy sobie go na oś czasu, to przeciągnęliśmy nie cały klip, ale dokładnie ten fragment, który wybraliśmy jako in i out. Ale żebyśmy sobie dobrze mogli zobaczyć, który fragment tego klipu chcemy sobie ściągnąć, jeśli to zależy od jakiegoś detalu, to możemy tutaj w lewym górnym rogu zarówno okna podglądu surowego pliku, który zaznaczyliśmy, albo okna całej osi czasu, możemy sobie przyzoomować samo to okno podglądu, czyli na przykład do stu procent. W tym momencie, jeśli tam szukaliśmy dokładnie momentu, w którym przykładam nóż do cebuli, czyli tego, to widzimy to już dużo lepiej. Żeby wrócić do podglądu, w którym widzimy całość, klikamy sobie Fit i on wtedy sam dobierze skalę tego okna do wielkości naszego okna podglądowego tutaj w programie. To będzie zależało od naszego monitora, ustawienia tutaj wszystkich tych zakładek. Załóżmy teraz, że ściągnęliśmy na oś czasu wszystkie pliki, jakie były nam tutaj potrzebne, więc nie potrzebujemy tak naprawdę tego okna podglądu. Tutaj po prawej stronie mamy taki przycisk, który się nazywa Single Mode Viewer i Double. I on właśnie zamyka nam okno podglądu surowego materiału i zostawia tylko timeline'owy, czyli nasz podgląd osi czasu. Nie musimy zawsze tego klikać, bo w momencie, gdy mamy ten podwójny podgląd i klikniemy sobie inspektora, to on i tak zostawi nam tylko podgląd timeline'u i otworzy inspektora po prawej stronie. W inspektorze możemy popracować nad zoomem, czyli możemy sobie zaznaczyć jakiś klip na osi czasu i go powiększyć. Tak, żeby na przykład deska wypełniała nam cały, e, cały kadr. Następnie możemy zmienić sobie pozycję. Jeśli chcielibyśmy na przykład, oddalimy sobie to troszeczkę, chcielibyśmy, żeby to krojenie cebuli było po lewej stronie kadru, a po prawej stronie zostawiamy miejsce na przykład na jakieś napisy, na jakąś grafikę, to możemy sobie ten plik przesunąć pozycją, czyli skalujemy zoomem i zmieniamy pozycję tutaj. Dosłownie musimy przytrzymać tą wartość cyfrową i przesuwać myszką w prawo lub w lewo. Możemy też zamiast przesuwać myszką wpisywać wartości cyfrowe. Czyli po prostu klikamy i wpisujemy dwa. I on nam teraz przyzumuje do dwustu procent, czyli dwukrotnie. Tak, damy sobie jeden, Enter i mamy podstawową wartość. Gdybyśmy troszeczkę tutaj namieszali, to możemy zawsze kliknąć tą strzałeczkę resetu i resetujemy daną funkcję. Albo całą tą małą zakładkę transform możemy zresetować, albo poszczególną funkcję. Czyli możemy zrobić tak, że coś tutaj napsuliśmy i chcemy cofnąć tylko pozycję, żeby była wyjściowa. Klikamy strzałeczkę tutaj. Jeśli znowu coś popsujemy, mamy tych więcej opcji. Mamy zoom, mamy pozycję i resetujemy cały transform. Czyli transform służy nam do pracy nad kadrowaniem, przybliżeniem. Możemy też zmienić w nim rotację. Jeśli na przykład nagrywalibyśmy, tak jak ja siebie teraz przy biurku i ustawiłbym kamerę minimalnie tak, że to biurko byłoby krzywe, no to rotacją jesteśmy w stanie to naprawić. Trzeba tylko pamiętać o tym, że jeśli zmieniamy rotację o, jakiś, o jakąś małą wartość, no to tutaj widzimy w prawym górnym rogu, teraz i w lewym dolnym rogu, że brakuje nam o, warstwy wideo. Dlatego trzeba przybliżyć troszeczkę, tak żeby całe okno podglądu było wypełnione obrazem z tego kadru, który został obrócony. No ale tutaj wszystko było prosto, więc wracamy sobie do pierwotnego ustawienia.
Pitch i yaw służą zmianie perspektywy. Generalnie należy nagrywać możliwie najlepiej, żeby później tego nie poprawiać, aczkolwiek jakieś takie drobne zmiany nie będą kłuły w oczy, a często poprawią nam perspektywę. Flip. Flip służy odbiciu lustrzanemu albo z lewej do prawej, albo z góry do dołu. To jest przydatna opcja, szczególnie przy takich top-downach. Zależy, gdzie chcemy mieć umieszczonego w kadrze tego prowadzącego, który tnie tą cebulę. Cropping. Cropping służy przycinaniu obrazu z danej strony. Tego nie trzeba jakoś bardzo tłumaczyć. Generalnie chodzi o to, że jeśli byśmy chcieli przesunąć krawędź ekranu tylko do deski na przykład, no to w tym momencie mamy wycięte tylko na szerokość deski. To w połączeniu na przykład z pozycją pozwoli nam tutaj zrobić taki widok pięćdziesiąt pięćdziesiąt właściwie i gdybyśmy teraz przesunęli mnie mówiącego na prawą stronę, no to powiedzmy, że to mogłoby mieć nawet jakiś tam sens. Gdyby to graficznie ładnie jeszcze poprawić, to, to może mieć sens. I w ten sposób mamy przycięty ten obraz i widzimy to, o czym ten prowadzący tutaj mówi. Specjalizujący się oczywiście w cebuli, jak każdy Polak. No ale dobra. O, widzicie, ważne jest, żeby pracować sobie na klipie, który jest aktualnie zaznaczony, bo ja tutaj szukałem sobie cropa, patrzę, wartości są, wartości mi się nie zmieniają, jak resetuję, a miałem zaznaczony nie ten klip, także zaznaczamy sobie klip, który chcemy poprawić, to jest ważne, i przewracamy sobie wartości kropowania i pozycji. Wróciliśmy. Samym Dynamic Zoomem, czyli następną opcją, nie będziemy się teraz zajmowali, bo polega on na tym, że program automatycznie przybliży nam dane ujęcie w czasie, czyli na przykład przez dwie sekundy ujęcie z wartości skali sto procent, czyli tak jak zostało nagrane, przybliży się do stu pięćdziesięciu, czyli będzie się zoomowało, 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 aż przestanie. Pokażę Wam, jak to robić samemu, świadomie, tak żeby móc sobie wszystko tam, wszystkie parametry wybierać i pracować na tym manualnie. Dużo lepsze efekty, dużo więcej kontroli. Także idziemy dalej. Composite. I w kompozycie jest suwak opacity i to opacity oznacza przezroczystość, czyli jeśli mamy zaznaczony ten klip i obniżymy sobie jego przezroczystość ze stu procent, czyli całkowicie nieprzezroczysty, do zera procent, to nam zniknie. Jeśli ustawimy sobie jakąś wartość pośrednią, to możemy tak artystycznie sobie tutaj kroić cebulę praktycznie na mojej głowie, czyli tak, że prześwituje nam ten obraz. Opacity wbrew pozorom jest dosyć często używane, właśnie do robienia jakichś tam mini, delikatnych przejść, ale to zobaczymy sobie w późniejszym czasie, kiedy będziemy dotykali bardziej grafik, kiedy chcemy zrobić jakieś łagodne przejście, wejście, wyjście danego napisu czy grafiki. Przy montażu natomiast dobrze jest używać opacity, kiedy chcemy dopasować do siebie jakieś dwa ujęcia. Na przykład mamy dwa podobne kadry i chcielibyśmy, żeby, no nie wiem, na przykład okrągła cebula na środku kadru spasowała nam dokładnie pozycją z inną cebulą w innym kadrze, na przykład w zbliżeniu z boku. I w tym momencie możemy posłużyć się opacity, ale tylko na czas montażu, kiedy chcemy dopasować sobie te dwa ujęcia. Załóżmy, że teraz chcemy, żeby ta cebula tutaj po prawej stronie ta tutaj, była w tym samym miejscu co moja głowa i tej samej skali, więc obniżam sobie troszeczkę przezroczystość, wracam do transforma i pozycją dopasowuję, pozycją dopasowuję tą cebulę w miejsce, gdzie jest moja głowa. O, tutaj jeszcze powiększyliśmy sobie, więc trochę w lewo. Trochę tak. I teraz jest człowiek cebula. W sensie teraz w momencie, kiedy wrócimy sobie z przezroczystością do stu procent i tu już taki troszeczkę spoiler, przytrzymując sobie krawędź klipu, przytniemy go sobie do tego momentu, gdzie mamy kursor, to w tym momencie moja głowa jest dokładnie w tym samym miejscu, w którym pojawi się teraz cebula. Tak? No i w ten sposób użyliśmy opacity do tego, żeby dokładnie wyznaczyć sobie pozycję, gdzie chcemy, żeby dany odbiorca patrzył, no bo wiemy, że nasi widzowie będą patrzyli najczęściej na twarz. Jeśli chcemy zwrócić od razu uwagę na, na przedmiot, który znajduje się w kadrze, czy na obiekt, który znajduje się w kadrze i ma to być akurat ta cebula, nie ta, którą kroimy, tylko na tą mają zwrócić uwagę, to bezpośrednio po tym cięciu oni spojrzą prosto na tą cebulę. No i dobra, zmieniamy sobie tutaj, wracamy do tego, co było. Resetujemy wszystkie parametry i przechodzimy dalej. Stabilizację. Będziemy używali pewnie stabilizacji wbudowanej, która działa tutaj całkiem nieźle, do stabilizowania ujęć, które są w ruchu. Tu wszystkie są statyczne, więc to nam się na ten moment nie przyda. Pozostałe opcje na ten moment też nie używamy. Dobra, przechodzimy sobie teraz do osi czasu. Tutaj na razie inspektora, a zostawimy otwartego. Ale dobra, przechodzimy do osi czasu. Oś czasu możemy sobie przybliżać i oddalać. O tym pogadamy sobie przy okazji skrótów klawiszowych, bo tak będzie nam szybciej, ale póki co no tutaj mamy na środku między oknem podglądu a osią czasu taki suwaczek plus minus i to możemy sobie przybliżać i oddalać. Żebyśmy dobrze widzieli to, co mamy na osi czasu, tu na razie mamy dwa randomowe klipy, niezwiązane do końca ze sobą, to po lewej stronie mamy taki przycisk Timeline View Options, przyciskamy go sobie i tutaj możemy wybrać styl wyświetlania informacji na osi czasu. Czyli na przykład zaznaczamy sobie Audio Wavefront, tak jak ja mam, o teraz odkliknąłem, zaznaczam. Dzięki temu tutaj na osi czasu jestem w stanie zobaczyć wykres fali dźwięku w danym klipie audio. Rozszerzam to sobie, rozszerzam sobie tą ścieżkę tego tracka, czyli tą ścieżkę. Każdą możemy dowolnie rozszerzać, zawężać. To zależy tylko od tego, ile informacji chcemy, żeby było wyświetlone. I na przykład podgłośnimy sobie na chwilę, żeby rozszerzyć sobie ten wykres fali dźwięku, rozszerzam, podgłaśniamy sobie. O, i teraz bardzo dobrze widzimy wizualizację tego dźwięku. I to służy nam do tego, że ja sobie tutaj o czymś będę rozmawiał i widzimy, że ten wykres jest nieregularny.
Są w nim przerwy, czyli jeszcze tutaj nic nie mówiłem i tak naprawdę no dopiero w tym momencie ja zaczynam mówić coś merytorycznego, czyli wszystko, co jest wcześniej, moglibyśmy sobie usunąć. Do tego służy nam właśnie ten Audio Waveforms włączony, czyli to, żebyśmy widzieli w podglądzie wykres fali dźwięku. Dalej. Ja mam tutaj też zaznaczoną i polecam Wam Film Strip View. To jest tak naprawdę widok taśmy filmowej, czyli widzimy co którąś klatkę, zależy od tego, jak jesteśmy przybliżeni bardzo, co którąś klatkę tego naszego wideo. Mamy tutaj jeszcze opcję Thumbnail View, czyli widzimy tylko i wyłącznie pierwszą klatkę, czyli tą miniaturkę naszą wideo. Nie zawsze potrzebne, chyba że na przykład korzystamy z klapsu filmowego, gdzie mamy opisane ujęcia, one są króciutkie, no i może, może wtedy miałoby to sens. No i w ogóle tutaj widzimy tylko nazwę pliku, więc to jak dla mnie jest nieprzydatne. My używamy Film Strip View. Dzięki temu będziemy cały czas widzieli coś w danym ujęciu. Jeśli chodzi o Audio View Options, to ja mam wybrane Non-Rectified Waveform, czyli tą opcję, która powiedzmy tak sobie skrótowo odbija nam wykres fali dźwięku. To jest najbardziej czytelne, przynajmniej dla mnie, bardzo to polecam. No i dobra, zamykamy sobie ten podgląd. Na ten moment zakładka Edit nie powinna już sprawiać Wam większych problemów. Dlatego teraz przechodzimy do lekcji teoretycznej o skrótach klawiszowych. Kliknijcie tutaj i zobaczcie lekcję o najważniejszych skrótach klawiszowych w DaVinci Resolve, które pozwolą Wam w niesamowity sposób przyspieszyć i usprawnić pracę.